Ja się mogę z Oskar, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj mamy gazetkę ze Freeza. Nie tym na YouTubie. Batmana. To może prezencik na koniec, a najpierw słowo ode mnie. Mam taki dla was mały konkurs. Bo ja, mi się ogólnie nie przyda ta gazetka, ja już taką mam. Dostałem dwie. Kupiłem w sensie. Bez tego ludzika, jak chcecie, to możecie dostać tylko gazetkę. Wystarczy zasubskrybować mój kanał, jak i mój kanał gamingowy Mistrz Games. Tak samo, tylko że na końcu jest Games. No i w sumie to nie jest Freeze, tylko mister Freeze. Ale dobra. No to możemy zaczynać. Tutaj już nowy w, w, już w sprzedaży. Policjant. Akurat jak ja to nagrywam, to leci z tego tutaj bajka. Tu nie piszę, nie widzę tutaj nigdzie od którego, więc wam nie powiem, bo nie widzę. Tutaj jakieś tam informacje o Batmanie. Tutaj jak złożyć mister Freeza. Komiks, komiks. Tutaj z Jurassic World. Taki jakby, jak wolicie, zamiast ludzika takie roboty, albo po prostu wolicie ludziki, ale was zainteresuje, to jest taki robot w sprzedaży od... Hmm, czy tutaj będzie pisał? Yy, no nie piszę, no. No powiedział, ale nie piszę, no dobra. To już komiksy? Komiksy. Tak, komiks. Nie. Ten, nie pamiętam jak to się nazywa, dobra. <clears throat> Tutaj mamy takiego Batmana, taki, to jest taki klasyczny, można powiedzieć. O czym mi się podoba, ten to jest taki, wiecie, taki, taki niby z przyszłości Batman. Mamy dwa plakaty, je, jeden jest Toki z mister Freezem, a drugi jest z Batman z całą drużyną Batman. A tutaj jakieś zadania. Ja dostałem paczkę od jednego z was, widzowie, i dzisiaj po tym odcinku nagram jeszcze jedną z tych paczek. Możecie mi wysyłać, jeśli też chcecie. Kolejne opowiadanie, to na razie tak nazwę. Kolejne jakieś tam zadania. Yy, koniec tego jakby opowiadania. I tutaj rysunki.
To jest od... W sumie to jest liga, to jest od Antek ze Szczecina. Gratulacje, Antek. Pojawia się w tej książce i w filmiku. Książeczce właściwie. Dawid z Wła... Da... Dawid z Wałbrzych. Chyba tak. Mikołaj z Łudowa. Łudowa tak. Sewer... Seweryn z Gdańska. Gdańsk jest akurat najbliżej chyba. Dobra, tu jest tak. I tu jest tak. I to jest zapowiedź Star Wars. I tutaj piszę też w sprzedaży od dwudziestego pierwszego stycznia, czyli już to możecie mieć taką konstrukcję. A tutaj jest z Jayem i go niedługo będę recenzował, więc oczekujcie, więc subskrybujcie. Was nic nie ominęło. Karty znowu serii, no i taki Jay kozacki z, z... Nie ma tu zwoju zakazanego Spinjitzu, ale jakby je, ma to moc tego. Dobra, książeczka. Świetna. Zabierzmy się, gdzieś tam odłożę na boczek. Zabierzmy się za minifigurkę. Zobaczmy tylko specjalny klocek. No w sumie to nie jest aż takie specjalne. Mi się wydawało, że ten tutaj taki bat jakby. Lub ta kopułka na głowie. No to, to w sumie dostawaliśmy przed, przez ostatnie lata. To ja to już z, yy, złożę. Tylko jeszcze powiem, ile elementów jest, jak tutaj piszę w ogóle. Od sześciu lat. Niestety nie piszę. Dobra. To my się już widzimy, jak go złożę. No to macie tutaj, jak złożyłem. No więc tak się prezentuje mister Freeze po złożeniu. O, tak lepiej. Chwila. Nie, tak za ciemno, dobra. No zapalę jednak moją lampkę, o kurde, bo zaraz do mnie oskarżę, że straci liście wzroku, kurde. On ma najpierw może za... Kurde, trochę ciężko. Dobra, odłóżmy. Ta jego kopułka jest na wzór jakby szkła powiększającego. Popatrzcie, ma małą główkę, jak każdy minifig. A mu się tak jakby powiększa. Ma też świetną broń. Ten bat jest po prostu batem, ale trochę przyczepionym. Pistolet też jest normalny, tylko trochę poprzyczepiany. Mo- może na razie odłóżmy, poczekajcie, bo muszę użyć dwóch rąk. A, trzymam jednocześnie kamerę.
Tak. Tam odłożyłem broń i kopułkę. Ma taką jedną twarz, taką wiecie. Trochę ostrość. Dobra, no i ma taką twarz, taką w stylu. Co by teraz tutaj wyczynić? Ma też świetnie wymalowany torsik i z przodu i z tyłu, poczekajcie, bo on ma tutaj taką rękę tą wystąpioną. Nie wiem, czy wy to tak mega dobrze widzicie. Wow, poczekajcie. Patrzcie na ten torsik. Nie ma nóżek, nie wiem czemu, ale te nóżki nie są czarne. Może tak widać w kamerce, ale nie widać, chyba one są szare. Na to takie torsiki się przydadzą do jakichś skoków na bank, na bank czy jakichś takich moców. No dobra. No teraz w kopułce. Serio mu się powiększa głowę. To jeszcze mu broń założę. Tak. Tak, tak. Dobra, takie ładne zbliżenie. Możecie wejść na mojego Instagrama, link w opisie. Tam będą na pewno też zdjęcia mister Freeza. I takim fajnym akcencikiem się z wami żegnam. Jeżeli ten film wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu. Tymczasem ja się z wami żegnam, pa zobaczenia, cześć!